Dziś przetestujemy najdziwniejsze minecraftowe lifehacki z TikToka, które wydają się być nierealne, a jednak działają. Zostaw łapkę i suba, wbij na mojego Instagrama i pamiętaj, że możesz mnie oznaczyć pod najdziwniejszym TikTokiem, jeżeli chcesz, abym sprawdziła tego TikToka lifehacka w następnym odcinku. Oglądajcie ten film koniecznie do samego końca, aby stać się o jeden procent mądrzejszym człowiekiem na ziemi. I też dajcie znać, który lifehack jest waszym ulubionym, a my zaczynamy z pierwszym lifehackiem. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy w ogóle można spać obok potwora? No słuchajcie, nie, nie można, ale jednak ten lifehack, który teraz oglądamy, mówi nam, że ej, można, można, słuchajcie, jest taki lifehack, który pozwala nam na spanie tuż obok potwora. Także oczywiście tutaj klikam, proszę bardzo i, i tak, gościu, czy to jest możliwe? No, no nie jest, co nie? Ale, ale, to jest bardzo ważne. Pod wodą, jeżeli gościu postawi tutaj elegancko łóżko, może po prostu pójść spać obok potwora. Nie wiem, czy to jest prawda, szczerze wątpię. Wygląda to nierealnie. Fajnie by było, gdyby to była prawda, także widzowie, sprawdźmy to. Po prostu to sprawdźmy. No dobra, jesteśmy w Minecrafcie i wpisujemy oczywiście time set night. Musimy, słuchajcie, zespawnować sobie zombiaka oraz oczywiście łóżko. A weźmy sobie różowe. Do naszych testów, widzowie, stwórzmy małą klatkę, postawmy zombiaka i słuchajcie, postawmy również łóżko. Powiedzmy, że, że, że jedno tutaj, okej, a drugie faktycznie, słuchajcie, pod wodą. Dobrze. Game Mode Survival, no i jak widzicie, zombie tutaj miałby na mnie chrapkę, oczywiście, że tak. Próbujemy iść spać i niestety nie możemy, ponieważ wyświetla nam się komunikat, że nie można, po prostu nie można spać. Ale teraz, słuchajcie, chwila prawdy. Uwaga, uwaga. No nie, niestety to, to też nie działa, więc ja nie wiem, dlaczego liczyłam na to, że to w sumie zadziała. No dobra, no nieważne, trudno. <laughs> I lecimy z kolejnym lifehackiem. Drugim lifehackiem, który sprawdzimy, będzie wyrzutnia. I zobaczcie, słuchajcie, co tutaj się dzieje. Gościu daje slime bloki, jakieś parę, słuchajcie, redstone'ów, prawda, obsydian, guziczek i tak dalej, i tak dalej. Naokoło, słuchajcie, pełno obsydianów, okej. Wchodzi na slime'a i potem odbija się i leci, słuchajcie, leci poprzez rakietę. Ja nie wiem, no to wygląda, jakby to nie działało, ale może to działa, możemy to sprawdzić, także słuchajcie, zobaczmy to po prostu. No dobra, szczerze w to też nie wierzę, że to się uda, no ale oczywiście próbujemy, więc pierwszą kolejnością, słuchajcie, robimy coś takiego i coś takiego. Teraz, słuchajcie, obsydian wszędzie, nie wiem dlaczego w sumie, no ale słuchajcie, okej. Dajemy tutaj teraz y, przycisk, no i czy to działa w ogóle? Aha, sorry, dobra. Jeszcze redstone, okej, teraz powinno zadziałać. Dobra, spoko, wszystko, słuchajcie, działa. No i teraz musimy przetestować to z fajerwerkami. Oczywiście Game Mode Survival i nie wiem, co mam za bardzo zrobić, no ale siup. No, tak średnio bym powiedziała. Jeszcze raz. Raz. Spróbujmy jeszcze raz. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. O, udało się, widzowie, to... No, żartuję, nie działa, słuchajcie, mamy elytrę i pewnie ten gościu też miał elytrę, więc no tak, no kurde, wyrzutnia fajna, nie? Ogólnie jeżeli chodzi o tą wyrzutnię, no to jest to jakiś tam y, sposób y, po prostu fajny wybicia się, no okej, nie? Ja myślę, że, że fajnie to wygląda, efektywnie.
No więc okej, no słuchajcie, no fajne, z elytrą fajne jak najbardziej, no co my tutaj będziemy mówić. W każdym razie chyba chodziło zresztą o to, żeby to była taka wyrzutnia na elytrę, więc no nic widzowie, po prostu daję ocenę cztery na pięć gwiazdek, no bo takie bezużyteczne trochę, wiecie, no, no spoko, po prostu spoko, no <laughs> spoko na pięć i tyle, lecimy z kolejnym lifehackiem. Teraz coś dla fanów Dreama, widzowie, dokładnie, ponieważ to, to są takie właśnie przydatne lifehacki w byciu tymi speedrunnerami czy coś i słuchajcie, uwaga, gość tam mówi, że musimy nacisnąć W, czyli do przodu oraz spację i teraz wtedy jak to naciśniemy, no to nie dostaniemy damage'u. No nie wiem, nie wiem, czy to działa, mam wrażenie, że nie. Możemy to sprawdzić, możliwe, że to ja jestem trochę głupia i możliwe, że po prostu ja nie umiem tego zrobić. Może się da, ale ja nie umiem, nie wiem. Sprawdźmy to po prostu, czy się da. Sprawdźmy następny lifehack, który polega na tym, aby wyskoczyć po prostu z jakiejś dużej wysokości, no i naciskaniu W i spacebar, czyli to jest, mam nadzieję, że spacja. Spacebar to musi być spacja, więc uwaga, uwaga. Hmm. Okej. Wiecie, może tego nie wyliczyłam, nie mam pojęcia. Uwaga! Mm, okej, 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 okej. No dobra, no dobra, w to akurat nie wierzyłam ani trochę, że działa, ale za to następny lifehack myślę, że może zadziałać. Kolejna bardzo ciekawa rzecz jest to śnieżna winda, czyli podsadzanie się po prostu na śniegu i wtedy mamy nieskończoną windę i no i to działa niby, nie wiem... Popatrzcie, tak, tak to wygląda, no nie wiem, nie wiem sama, słuchajcie. Wygląda to legitnie całkiem i no trzeba co prawda się trochę napracować y, tymi jakby wiaderkami i tak dalej, no ale, ale działa, w sumie czemu by tego nie przetestować? Sprawdźmy, uwaga, uwaga, testujemy. Czyli co? Bierzemy leterowe budki i dwa wiaderka z sypkim śniegiem. No więc moi mili, zakładamy budki, elegancja Francja, no i teraz słuchajcie, próbujemy. Okej, no nie, no naprawdę to też nie działa. Ej, akurat to... Kurde, nie możemy shiftować, czekajcie, ja, ja to jest do zrobienia, moment. Musimy być tak na skraju tego bloku, okej. Aj, i tak ciężko, okej, dobra, jest to wykonalne, jest to wykonalne, widzo... Kurde, <laughs> na pewno to jest wykonalne, ale trudno do zrobienia. Dobra, teraz to się uda, patrzcie, musimy być naprawdę na... Ja mam dwa I Q czasami. Okej, musimy być naprawdę na skraju, widzowie. I wtedy to się udaje. Patrzcie, normalnie faktycznie da, uda, da się, da się to, widzowie. Po prostu się da. Trzeba jedno wiaderko tutaj trzymać i patrzcie, to jest wykonalne, tylko trzeba, tak jak mówię, na skraju bloków, ojejku, się trzymać, bo jak już damy shifta, to po ptakach i spadamy. No i myślę, że ogólnie ocenka taka, no cztery na pięć gwiazdek, nawet trzy bym chyba to w sumie dała, bo no szału nie ma, tyłka mi nie urwało, jest to trochę trudne w sumie. Ja na przykład mam za mało I Q, żeby połączyć wszystkie styki w mózgu i zrobić to, więc no wiecie, ciężka sprawa. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Teraz bardzo ciekawy lifehack, który będzie dotyczył szukania diamentów, ponieważ jak wiecie, jest to bardzo trudne i często wiele diamentów mieści się gdzieś tam przy lawie i tak dalej, i ich po prostu nie widać, a wiadomo, nie będziecie, słuchajcie, za każdym razem odkopywać całej lawy, żeby, słuchajcie, znaleźć tego jednego diamenta. I jest tutaj taki fajny lifehack, który polega na, zobaczcie, daniu tego czegoś, jak to się nazywa, kompostownik chyba? Danie kompostownika na górę, gravel, on spada, no i słuchajcie, macie tego X-raya, nie wiem, czy to działa, w sumie byłoby całkiem fajnie, Sprawdźmy to i no nie wiem, no jakoś tak wątpię, ale oby, może to się tak zbaguje i będzie idealnie i będziemy mogli, słuchajcie, znaleźć mnóstwo diamentów. Zobaczmy to. Jak byłoby pięknie, gdyby ten lifehack działał. Uwierzcie mi, byłoby naprawdę przecudownie. Zmieniamy oczywiście na survivala, no i tak, spróbujmy to. Robimy, słuchajcie, coś takiego. Okej, tutaj coś takiego. No i teraz wchodzimy i pył. No niestety, na jeden dwadzieścia zdecydowanie to nie działa. Jest jeszcze szansa, że popełniłam błąd i próbujemy, słuchajcie, raz jeszcze, tym razem bez bloków obok. No ale niestety nie, to w ogóle nie działa, a to miało takie predyspozycje, aaa, żeby działało. Dobra, prawie umieram, sorry widzowie, no trudno się mówi, żyje się dalej, musimy używać niestety X-rayów. Ja tutaj sobie w spokoju umrę, a wy oglądajcie kolejnego lifehacka. Ostatni lifehack, szczerze marzy mi się, żeby to działało. Nie wiem czemu, to jest totalnie bezużyteczny lifehack. Po prostu nie ma opcji, że ktokolwiek z was będzie tak po prostu chciał go użyć, ale wtedy moje marzenie z dzieciństwa zostałoby po prostu spełnione. I zobaczcie, gościu bierze kurczaki na smyczki, co nie? Nic dziwnego, ale okej, patrzcie na to. On skacze z tymi kurczakami i te kurczaki tworzą mu normalnie spadochron kurczakowy. Czajcie, jakby to działało, musimy to sprawdzić. Proszę, proszę, Notch, czy ktokolwiek tam istnieje na górze. Oby to działało, bo to by było coś pięknego. Totalnie niepotrzebnego, ale pięknego. No nigdy nie chciałam, żeby coś tak bardzo działało jak właśnie to. I widzowie, ja już tutaj zaczęłam, jak widzicie, sobie dawać kurczaczki. Elegancja Francja, patrzcie, tu mamy kurczaków. Oczywiście myślę, że tyle wystarczy, powinno, słuchajcie, tak, myślę, że tyle wystarczyć. E, bierzemy w takim razie je, ojejku, to będzie, słuchajcie, bardzo trudne do zrobienia, no ale słuchajcie, staramy się je teraz wszystkie tutaj zabrać na smyczki. Dobra, słuchajcie, próbujemy, próbujemy. Nie wiem, jak dużo ich powinnam wziąć, ale weźmiemy, słuchajcie, jak najwięcej się tylko da. Ej, ja już prawie, słuchajcie, cały stack wykorzystałam na to. W sumie to się tego nie spodziewałam. O kurde! Uuu, dobra, mamy stack, widzowie, stack kurczaków jest uwiązanych. Wypuszczamy je teraz. Chodźcie, kurczaki, let's go! Dobra, ja mam nadzieję, że to serio wystarczy. Nie wiem za bardzo skąd wystartować, ale dobra, tutaj mamy, słuchajcie, takie, no, pole do manewru, powiedzmy. Więc uwaga, uwaga, widzowie. Trzy, dwa, jeden, kurczaki! Czemu to nie działa jak powinno? Okej, próba numer dwa, bo tamta, słuchajcie, one nie miały te kurczaki zbyt wiele, wiecie, pola do manewru, żeby tutaj, słuchajcie, elegancko się rozpędzić. Mam znowu sześćdziesiąt cztery kurczaki przywiązane do siebie yy, i próbujemy. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. Trzy, dwa, jeden, let's go, Geronimo! No i niestety wszystkie się zerwały, a ja umieram. Przykro mi, że w tym odcinku większość z tych yy, lifehacków nie zadziałała. Zwłaszcza ten ostatni, bo ten ostatni miał takie predyspozycje. No ale niestety, słuchajcie, nie tym razem. No i niestety musimy kończyć ten odcinek. Dajcie znać, który z lifehacków najbardziej wam się podobał. No i co? Widzimy się jutro szesnasta zero zero na tym kanale. Buziak dla was i życzę wam miłego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Pa, pa!